Ćwicz wystąpienie przed lustrem. Takie porady rządziły przez długie dziesięciolecia. Dziś możemy to robić lepiej. Lustro jest w porządku, jeśli potrzebujesz poćwiczyć mimikę, postawę i gestykulację, ale samo wystąpienie proponuję ćwiczyć bardziej nowocześnie. Nagraj się, na przykład kamerą w smartfonie. Najważniejsze, żeby na nagraniu było Cię słychać i widać. Najlepiej w całości i wraz ze slajdami na ekranie. Jeśli masz statyw, to świetnie, zamocuj na nim smartfon, są specjalne i bardzo tanie uchwyty, lub aparat i wygłoś swoją prezentację patrząc w obiektyw, jakby to były oczy jednego z Twoich słuchaczy. Jeśli nie masz statywu, to po prostu oprzyj kamerę na jakimś regale, parapecie lub stole. Później obejrzyj nagranie i przeanalizuj, jak to wszystko wygląda i brzmi. Mówisz płynnie? Wystarczająco głośno? Wyraźnie? W których momentach zdarza się, że nie wiesz, co dalej powiedzieć? Spróbuj wykonać takie ćwiczenie. To pomoże Ci jeszcze lepiej przygotować się do wystąpienia, a jego jakość i skuteczność mocno na tym zyska. A po więcej podpowiedzi zajrzyj na moc prezentacji kropka p l.